Morinda citrifolia, owoc noni. Pewnie nigdy o nim nie słyszeliście, ale od ponad 2000 lat mieszkańcy Polinezji polegają na szerokim zakresie właściwości noni. Teraz współczesna nauka pokazuje, co sprawia, że noni jest tak niezwykłe. Rośliny, które spożywamy, mogą być klasyfikowane w dwóch kategoriach. Rośliny jadalne i rośliny funkcjonalne. Rośliny jadalne, jak owoce i warzywa, dostarczają witamin i minerałów, które pomagają podtrzymywać życie. Wiele z tych jadalnych roślin zawiera składniki odżywcze, które są niestabilne i tracą właściwości zdrowotne podczas przetwarzania i przechowywania. Z drugiej strony rośliny funkcjonalne, takie jak noni, zawierają związki, które zachowują swoje wartości w procesie przetwarzania i po długim okresie przechowywania. Zidentyfikowaliśmy irydoidy jako główny związek fitochemiczny w noni, zapewniający korzyści, których rośliny z grupy jadalnych nie oferują. Tahitian Noni International jest liderem rynku w zakresie wytwarzania produktów na bazie noni i jedyną firmą na świecie, która prowadzi laboratorium poświęcone wyłącznie badaniom nad noni. Współpracując z niezależnymi naukowcami i uczelniami wyższymi, uważamy, że irydoidy są jedną z najbardziej niezwykłych i niezbędnych substancji w owocu noni. Ich obecność, jak również poziom i ilość, jest jednym z ważniejszych wyznaczników jakości napojów noni. Irydoidy rzadko występują w popularnych owocach. Różnią się od flawonoidów, które znajdują się we wszystkich owocach. Są to główne związki fitochemiczne w owocu noni, bardzo stabilne i odporne na zniszczenie. Są wyznacznikiem jakości napojów noni. Oprócz irydoidów, Tahitian Noni Original jest źródłem naturalnie występującego manganu. Wieloletnie badania nad tym pierwiastkiem śladowym wykazały, iż pomaga on chronić komórki przed uszkodzeniem oksydacyjnym. Wspomaga też organizm w utrzymaniu normalnej budowy kości, energii i metabolizmu. Podobnie jak irydoidy, mangan w Tahitian Noni Original zachowuje swoje właściwości podczas całego procesu przetwarzania i przechowywania. Znając siłę i stabilność tych związków, łatwo jest nam zrozumieć wyjątkowość napoju Tahitian Noni Original. Siła noni poparta jest przez wyczerpujące badania. Naukowcy przetestowali Tahitian Noni Original na organizmie człowieka w warunkach rzeczywistych w 14 badaniach klinicznych. Ponadto przez dziesięciolecia noni i irydoidy były przedmiotem wielu niezależnych badań. W przeciwieństwie do innych firm, które zlecają produkcję swoich wyrobów, my na każdym kroku kontrolujemy proces produkcji naszych napojów noni. Od zbiorów do procesu butelkowania, zapewniając najwyższą jakość produktu. W istocie byliśmy pierwszą firmą, która otrzymała certyfikat Novel Food zatwierdzający sok noni jako nową żywność na terenie Unii Europejskiej. Certyfikat ten wydawany jest po przeprowadzeniu długiej i wyczerpującej oceny bezpieczeństwa. Od tego czasu zostały nam przyznane dwa dodatkowe certyfikaty.
Oprócz korporacyjnego giganta, jakim jest Unilever, tylko Danone zdobył tyle samo certyfikatów UE Novel Food, co nasza firma. Różni ludzie mają różne potrzeby, w związku z tym TNI stworzyła całą linię napojów Noni, które odpowiadają potrzebom osób w każdym wieku i prowadzących różny tryb życia. Tahitian Noni Family zawiera 15 mg irydoidów na 60 ml. Jest idealny dla dzieci i młodzieży, ponieważ występuje w dwóch pysznych smakach: winogronowym i mango marakuja. I dlatego, że nie zawiera żadnych substancji słodzących, sztucznych barwników, konserwantów i używek. Tahitian Noni Original, nasz sztandarowy napój i pierwszy produkt Noni przedstawiony światu w 1996 roku, zawiera 30 mg irydoidów na 60 ml, co sprawia, że jest idealny dla osób dorosłych z przeciętnymi potrzebami. Miliony ludzi na całym świecie doświadczyło dobrodziejstw tego niezwykłego napoju Noni. Nasz niezrównany produkt Tahitian Noni Extra łączy noni z ekstraktem z liścia oliwki, co dostarcza 60 mg irydoidów na 60 ml. Jest on przeznaczony dla osób z większymi potrzebami, od sportowców do bardzo aktywnych osób dorosłych lub starszych. Tahitian Noni Pure jest najbardziej skoncentrowanym napojem zawierającym tylko najistotniejszy składnik – noni. Dla osób poszukujących 100% czystego produktu noni dostarcza 72 mg irydoidów na 60 ml. Jest to świetny wybór do mieszania z ulubionymi potrawami i napojami. Jesteśmy tak pewni jakości naszych produktów, że oferujemy 90-dniową gwarancję zwrotu pieniędzy. Jeśli nie jesteś w pełni zadowolony ze swojego pierwszego zamówienia, zwrócimy Ci 100% wartości zakupionego produktu z wyłączeniem kosztów wysyłki. Jest to dodatek do ustawowego prawa odstąpienia od umowy.